Bardzo serdecznie chcę powitać firmę, która, skoro temat naszej konferencji jest mobilna edukacja, będzie nagrywała na żywo, już to robi, nagrywa na żywo nasz, naszą konferencję w internecie. Jest to firma Stream T V pięćdziesiąt sześć, której bardzo serdecznie dziękujemy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, zawsze z wielką radością spotykam się z Państwem na tej katowickiej konferencji. Chciałem zwrócić uwagę na to, że po dwudziestu dziewięciu latach rzetelnej pracy w Uniwersytecie Pedagogicznym od pierwszego października tego roku jestem pracownikiem Wyższej Szkoły Biznesu w Dąbrowie Górniczej. Rozstałem się z uniwersytetem z-, głównie ze względów aksjologicznych, ale jestem teraz, można powiedzieć, bliżej Państwa, tak? Bo co prawda Dąbrowa Górnicza to nie Śląsk, tylko Zagłębie, ale jednak mierząc to w kilometrach jesteśmy całkiem blisko. Proszę Państwa, to jest już dziesiąta jubileuszowa konferencja. Ja mam przyjemność i zaszczyt otwierać tę konferencję po raz piąty, a po raz czwarty już bez naszego przyjaciela doktora Janusza Trawki. I niech mi wolno będzie zacząć od przywołania słów Wisławy Szymborskiej i chciałem wyrazić ogromny szacunek Eli Bowdur, która tak pięknie pielęgnuje pamięć nie tylko o swoim mężu, ale o przecież dla nas prawie wszystkich, w większości naszym przyjacielu Januszu. Przechodzę już do części merytorycznej. Proszę Państwa, chciałem w tym roku zaprosić do wysłuchania wykładu Sztuka uczenia się w cyfrowym świecie. I zacznę od stwierdzenia może banalnego, ale jednocześnie bardzo kluczowego, bardzo istotnego dla dalszych rozważań. Mianowicie sytuacja zmieniła się radykalnie. Po raz pierwszy w dziejach tego świata mamy taką oto sytuację, że nauczyciele i uczniowie mają dostęp do tych samych źródeł informacji. I to oznacza, że szkoła nie może już wyglądać tak jak dawniej. Nauczyciele, szkoła stracili monopol na przekazywanie informacji. Szkoła w związku z tym musi się zmienić.
Magister Maciej Pulnar, nauczyciel w szkole podstawowej w Psarach koło Trzebini. Maćku, jesteś gotowy?
Tak jest.
Witam.
Witam serdecznie.
Proszę.
Dziękuję serdecznie. Ja wi- wi- zauważyłem tutaj przed, przed moi prze, wcześniejsi osoby, które tu, no widzicie Państwo, denerwuję się, ponieważ pierwszy raz przed takim wielkim audytorium występuję. Dlatego proszę mi wybaczyć, jeśli taki właśnie dojdzie do takich scen, że zapomnę, <laughs> zapomnę jakichś słów. Natomiast y, chciałem Państwu pokazać, że można sprawdzić wiedzę w, w szkole, używając komputera w bardzo przyjazny sposób, wywołując przy tym mnóstwo emocji u osób, szczególnie u uczniów.
Wczoraj miałem możliwość przeprowadzenia akurat takiego próbnego testu wśród nauczycieli. Była to bardzo też emocjonująca walka o zwycięstwo. Jedna pani nawet mówi, że takie motylki w brzuchu czuje. Bo myślałem, że to tylko wśród dzieci, bo ja w szkole podstawowej pracuję, to tam na pewno naprawdę są niesamowite emocje podczas prowadzenia takiego quizu.
Może nie z tego powodu.
Zobaczymy jak u Państwa. Na początek bardzo bym prosił, żeby już kto ma komórkę, bądź też tablet, tudzież laptop, wszedł sobie i uruchomił stronę internetową. A mianowicie chodzi o Kahoota. Jest to, kto był z Państwa na Inspiracjach w Warszawie dwa tysiące czternastym, miał możliwość już spróbowania ewentualnie, ewentualnie tej platformy. Natomiast jest bardzo kolorowa, dzieciom się bardzo podoba, bardzo prosta. W szkole można korzystać na komputerach, na tabletach i na telefonach, z Androidem bądź też iOS-em, czyli na Apple. O właśnie, teraz tworzymy quizy na get kahoot kropka com. Tu się logujemy jako nauczyciel, możemy się zalogować jako uczeń. Oni mają wtedy jakieś tam mniejsze prawa, prawda? Z dziećmi tak samo w szkole robiłem, że dzieci tworzą quizy, można zrobić jakiś w szkole konkurs, kto taki quiz na przykład z danej zakresu wiedzy przygotuje. Kahoot jest może na tyle też fajny, że tutaj akurat nie mamy możliwości. I teraz już szkoda czasu, bo mamy bardzo krótko, mało czasu na to wystąpienie. Taki, taka ikonka w sklepie z Androidem, bądź też w sklepie iTunes. Można sobie ściągnąć aplikację, czyli już później nie wchodzimy przez stronę internetową, tylko po prostu klikamy aplikację, od razu mamy miejsce na logowanie i możemy od razu korzystać i uczestniczyć w quizie, wpisując odpowiednie tam te cyferki, jeśli ja uruchomię ten quiz.
To nic takiego, żeście nie... Słuchaj, na obiadek tam są karteczki.